Hej, witajcie na kanale Lekcje P H P, witam Was Andrzej Mazur i dzisiaj zrobimy sobie kilka zadań na stronie, na serwisie CodeWars. Jest to bardzo ciekawa witryna, na której możecie sprawdzić swoje siły w rozwiązywaniu różnych zadań programistycznych. Ja skupię się tutaj na zadaniach związanych z P H P, jak się domyślacie, w pierwszej kolejności. I mamy tutaj pierwsze, jeden z pierwszych zadań, który tutaj serwis nam udostępnia. Już pozwoliłem sobie otworzyć. Mamy tutaj, możecie tak zobaczyć, w lewym oknie mamy opis, co dana funkcja ma robić. Po prawej stronie mamy okno, w którym będziemy kodować. Jest to nasze solution, czyli nasze rozwiązanie. A na dole po prawej mamy testy jednostkowe, czyli mamy podane tutaj kilka wzorców, których wartości będą testowane. Przeczytajmy sobie najpierw tutaj opis. Zadanie to jest count the number of duplicates, czyli musimy napisać funkcję, która nam policzy, ile razy, jakie litery się powtarzają w podanym ciągu. Ma być nierozróżnialna wielkość liter, a najlepiej zobrazują tutaj nam podane poniżej przykłady. Tu mamy ciąg A, B, C, D, E, żadna litera się nie powtarza. Potem mamy ciąg, w którym mamy dwa razy występ-, występujące A i dwa razy występujące B, więc tutaj powinna funkcja nam zwrócić dwa, że jakby dwie, dwie grupy znaków się powtórzyły. Tu mamy bardzo podobny przykład, co prawda mamy duże B, funkcja ma nie rozróżniać tego i również nam zwrócić dwójkę. Tu mamy kolejny wyraz i tutaj litera I w nim się powtarza aż sześć razy, natomiast funkcja zwraca, ma zwrócić jeden, czyli ma zwrócić, że jedna dla jedna, jedna litera się powtarza, litera I. I tutaj podobnie, tutaj natomiast powtarza się jeszcze litera S, jak możecie zobaczyć, jak i tak litera I, więc tutaj funkcja powinna zwrócić liczbę dwa. No to już mniej więcej wiemy, jak to wygląda. Aha, tu jeszcze mamy podane, że też mamy zliczać e, przykład e, z cyframi. Cyfry i wielkości liter nie mają być brane pod uwagę. No to cóż, to zaczynamy od kodowania. Tutaj już mamy szablon funkcji, mamy, mamy funkcję duplicate count, mamy tutaj zmienną wyjściową tekst i możemy sobie tutaj zacząć kodować. Ja sobie przygotuję na początku zmienną, zmienną lokalną stat, zainicjuję, że będzie tablicą. I teraz tak, przelecimy sobie po wszystkich literach, które nam zostaje dostarczone w zmiennej tekst. Tradycyjnie zmienna indeksowa i. Jeżeli i jest mniejsze od... I teraz tak, będziemy sobie odczytywać z tego ciągu po jednej literze.
No ważne, żebyśmy tutaj pozbyli się rozróżnienia wielkich liter, więc wszystkie litery sprowadzimy do małych znaków. Możemy, moglibyśmy do dużych, to nie ma znaczenia. Będziemy tutaj indeksować każdą literę ze stringu. W starych podręcznikach będziecie mogli znaleźć, że indeksowanie po stringu powinniśmy to robić w nawiasach klamrowych, czyli coś w tym stylu. Natomiast od którejś wersji siódmej, chyba siedem trzy, taka forma jest zabroniona. Odwołujemy się do stringów identycznie jak do, do tablic, więc podajemy w nawiasach kwadratowych. Ok, dostajemy, dostajemy tą literę i teraz tak, w naszej zmiennej tablicowej, zmiennej asocjacyjnej będziemy sobie pod litera stanie się indeksem i taki konstrukt zapewni nam, że dla każdej litery zostanie policzona ilość jej występowania. Czyli dla litery A, która będzie tutaj w kluczu tej tablicy, zostanie inkrementowana jego wartość. Dalej musimy jakby podliczyć tą całą funkcję. Ok, to wydaje mi się, że to będzie już działająca funkcja. Czyli na początku budujemy sobie pewną tablicę statystyczną, gdzie będziemy podliczać, ile razy występuje dany znak. Potem jak gdyby już wyliczamy wynik końcowy, czyli ile takich powtórzeń wystąpiło, czyli przelatujemy przez całą naszą tablicę stat dla każdej, dla każdej litery. Tu odczytujemy wartość, tą to nazywamy indeks. Jeżeli ten indeks jest większy od jeden, czyli w, dany znak powtórzy się przynajmniej, przynajmniej dwa razy, zwiększamy zmienną pomocniczą count i następnie zwracamy tą zmienną. Teraz zobaczmy sobie, jakby to wyglądało. Przetestujemy. W prawym dolnym rogu możemy sobie uruchomić ten kod. No i zobaczymy, że mamy tutaj jakieś błędy. Funkcja sypnęła. Mamy tutaj nieznaną funkcję strlen. Oczywiście tutaj zrobimy liter, literówkę s string len i odpalamy jeszcze raz. Ok, wynik mamy już na zielono, czyli efekt działania jest prawidłowy, ale zastanówmy się, czy tutaj wszystko z tą funkcją jest, jest ok. Hmm. Tutaj na przykład możemy zobaczyć, że funkcja string to lower jest wywoływana dla każdego znaku z osobna. Myślę, że to jest nieco wolniejsze, niż gdybyśmy od razu cały string zamienili akurat na początku i jak gdyby potem dopiero potem już nie, nie, nie robili tego oddzielnie. Czyli sobie przeniesiemy. Ok, więc teraz w tym miejscu możemy sobie tą funkcję usunąć. Czy to teoretycznie możemy teraz pozbyć się tej zmiennej litera w tym miejscu.
Więc możemy też uprościć ten zapis bez nawiasów kwadratowych. Ok, i tak już jeszcze raz ją sprawdzimy. Jeżeli funkcja przeszła bez błędów, to możemy ją jak gdyby już zgłosić to rozwiązanie. Ona wtedy przejdzie więcej, więcej testów. Oprócz tych chyba zadeklarowanych przejdzie jeszcze testy losowe. No i tutaj dostaliśmy gratulacje i funkcja została e, zakończona prawidłowo. Możemy to sobie przejść do następnego zadania. Czy to jest rozwiązanie optymalne? Jest to rozwiązanie moim zdaniem najbardziej, jeden z najbardziej przejrzystych. Robię submit. Ok, ono w tej chwili ląduje na moim koncie, to zadanie jako rozwiązane, a my ewentualnie możemy sobie tutaj przejrzeć rozwiązanie innych osób. W tym odcinku to wszystko. Ja Wam dziękuję. Zapraszam Was, żebyście zerknęli jeszcze sobie do serwisu CodeWars, a mnie możecie pytać w komentarzach. Do usłyszenia w następnej lekcji. Hej!